Kochanów. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia podczas jazdy samochodem wpada w dziurę z wodą. Ostatkami sił wydostaje się z zatopionego samochodu na powierzchnię. Okazuje się, że ktoś specjalnie zastawił na niego pułapkę i okradł jego dom ze wszystkich mebli i oszczędności. Nasz bohater postanawia znaleźć złodzieja. Czy mu się to uda? Napisz w komentarzu i oglądaj odcinek do końca, a poza tym nie zapomnij zostawić kciuka w górę. Serdecznie zapraszam do oglądania. Jeśli podobają Ci się moje filmy, nie zapomnij kliknąć subika z dzwoneczkiem. Dziękuję. Yo, siemano, z tej strony GPlay, witam was bardzo serdecznie. Jestem tutaj razem ze swoją rodzinką, ponieważ właśnie wróciliśmy z wakacji. Jedziemy teraz do domu, yy, musimy jeszcze tutaj tylko zatankować, zjemy coś. Już praktycznie jesteśmy w naszym mieście, bardzo tęsknimy za domem. Podobno ogólnie dziadkowie mieli nam zorganizować jakąś niespodziankę, o której jeszcze nie wiemy. Także ogólnie, jeśli film wam się spodoba, nie zapomnijcie oczywiście zostawić kciuka w górę. Jeśli jeszcze tego nie robicie i wasz guzik subskrypcji jest czerwony, koniecznie już teraz zamieńcie go na szary z dzwoneczkiem. Niedługo wbijamy milion siedemset tysięcy subików. Jeśli nie jesteście pewni, że macie zaznaczony dzwoneczek, odsubskrybujcie kanał i zasubskrybujcie go jeszcze raz, upewniając się, że dzwoneczek jest zostawiony, i wpadajcie do sklepu e g play kropka p l po super ciuchy i gadżety, a do każdego zamówienia kolekcjonerska karta z autografem. Także polecam GPlayka. To ty razem z dziećmi weźcie sobie tutaj zjedźcie.
Tak?
Ja muszę dotankować samochód, bo już praktycznie nie mamy.
Dobra. Okej.
Dzień dobry, witam pana tutaj sprzedawcę. Ja tutaj się sam obsłużę, nie musi mi pan tankować. Ile tutaj już zużyliśmy? Z dziesięć procent całej benzyny, zostało tutaj sześćdziesiąt procent, to nie wiem, zostawimy tak jeszcze może na stacji benzynowej z pięćdziesiąt, jest pięćdziesiąt pięć. Jak tam GPlayka, ciasteczka wzięłaś?
Tak, kupiłam ciasteczka od razu też dla e, dziadków będzie i mam dla nich parę pamiątek z naszego, z naszych wakacji, bo wróciliśmy się z gór, mam super oscypki, w ogóle super rzeczy, zatem będzie genialnie, no.
No, świetnie, dobra, to ja tutaj płacę.
Dobra.
My, proszę pana, byśmy poprosili tą benzynkę i ta ciasteczka, także tutaj oczywiście panu daję pieniążki i jedziemy. Już w sumie bardzo się stęskniłem za naszym miastem, GPlayka, ty tak samo?
Tak. Ja też, słuchaj, ale było mega fajnie, odpoczęliśmy i w ogóle e, też byliśmy na paru wycieczkach, zatem bardzo mi się podobało, dzieciom zresztą też, e, ale dobra, no.
Dobra. To co, GPlayka, bo ja ogólnie bym chciał już wracać do domu, wiesz co, nie chce mi się na razie do dziadków, bo jestem zmęczony, bo jechaliśmy dziesięć godzin praktycznie w podróży, byliśmy bez przerwy, to ty idź z dzieciakami do dziadków, dajcie tam pamiątki, a ja sobie wrócę i po prostu odpocznę i później do was dojadę.
Dobra. No okej. Dobra. Chodźcie. Dobra.
Także słuchajcie, ja już bardzo tęsknię za moim domem, chciałbym już iść, usiąść sobie do komputerka, pograć w Minecrafta i naprawdę zrobić różne fajne rzeczy, odpocząć na mojej kanapie i tak dalej, także jedziemy, jakie piękne moje miasto, naprawdę się stęskniłem. Tu jakaś w ogóle budowa jest. Ej, o nie, ratunku, co się dzieje? Jestem pod wodą, nie mogę wyjść, nie mogę wyjść, słuchajcie, drzwi mi się zatrzasnęły, pomocy, zaraz się tutaj utopię. Dobra, czekajcie, muszę jakoś okno wybić, muszę jakoś okno wybić, nie wiem, po, postaram się jakoś to, to zrobić.
O, dobra, udało mi się, udało mi się, ale słuchajcie, o nie, ratunku, ratunku, topię się, topię się. O, wziąłem wdech, mój samochód się zaraz cały zatopi. Ratunku, niech mi ktoś pomoże, potrzebuję pomocy.
Jestem, proszę pana, już pomogę panu, proszę wstawać, ja cię, szybko, już, ojejku, o, o nie, proszę pana, już, oj, i pu, chodźmy, chodźmy, proszę pana, ojejku, cały pana, cały pana samochód, o, współczuję panu, bardzo panu współczuję, ale proszę pana,
O, halo, pomocy, pomocy, samochód mi się tutaj popsuł, zalał i telefon miałem przy sobie, no nie, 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 zaraz mi się telefon popsuje, niech mi pan pomoże, musimy się stąd wydostać. O nie, samochód to już jest do kasacji, przecież to jest mój ukochany samochód, co ja teraz zrobię, drugiego takiego nie kupię.
ojejku, widzę, tak, spokojnie,
Kto to zrobił w ogóle, to ktoś zrobił tą pułapkę, w ogóle się źle czuję, słabo mi jest trochę.
nie no, proszę pana, spokojnie, zapraszam, zapraszam do, ja już pana podwiozę do szpitala, już tutaj jedziemy, proszę pana, zapraszam tutaj, proszę sobie wsiąść do samochodu.
O. Wie pan co? Prawie się w ogóle utopiłem, proszę poczekać, pan jest taki szybki, tam pan jest taki szybki, ja nie mogę, pan kraksy też tutaj jakąś zaliczył?
O, proszę pana, ja cię,
Co? Niech pan uważa, fajne autko, szkoda by było.
yy, proszę pana, tak, tak, o dziękuję bardzo. Zapraszam tutaj do mojego samochodu, ja panu pomogę. Ja tutaj widziałem, jak pan wpadał, ale no nie, e, zbiegłem szybko po prostu z mojego domu.
Uuu.
E, fajne, prawda?
W ogóle wnętrze naprawdę mi się podoba tutaj pana samochodu.
Tak, tak.
W ogóle prawie się utopiłem. Do, całe szczęście, że udało mi się drzwi otworzyć i wysiąść z tego auta, ale mało brakowało i bym się tam utopił.
No widzi pan. Zapraszam.
Będę musiał dowiedzieć się, kto w ogóle za to odpowiada, kto za tym stoi, bo to nie jest normalne, że na środku drogi jest po prostu jakiś basen wykopany.
Tak. Dokładnie, dokładnie, bardzo dziwna sprawa, dobrze. Ja panu proponuję, niech pan, ja tutaj mam kolegę, nawet lekarza, zatem może pójdziemy do niego, panu, on tam, tak, ale nie, nie, ale tam, ale tam chyba tamte, tego lekarza dzisiaj nie ma.
Ale chwila, bo ja tutaj zawsze chodzę tam do gabinetu w rogu, tam jest mój ulubiony lekarz.
Zapraszam, ja ma, panu mówię, ja znam takiego dobrego lekarza, że on panu od razu pomoże, od razu panu pomoże.
No dobra, zdaje się na pana, niech będzie.
Zapraszam, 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 do góry.
Jeśli pan tak sądzi, bardzo pomocny w ogóle pan jest, że mi tak pan pomaga, dowiózł tutaj i tak dalej.
O! Tak, tylko tak. Tam pan niech wejdzie, już tutaj, o, mój kolega, tak, tak, niech pan, dzień dobry, dzień dobry, tak, proszę pana, halo, y, ten, ten koleś, on mnie zaatakował, zaatakował mnie, jest jakiś niezrównoważony, jest bardzo dziwny, proszę go tutaj trzymać na oddziale zamkniętym do końca, tak, tak, dokładnie.
O, dzień dobry, dzień dobry. Witam, dobra, to ja sobie tutaj usiądę. Ej, co on tutaj w ogóle mnie zamknął? Ej. Co? Ej! To nieprawda!
Y, do widzenia.
Panie lekarzu, on kłamie, on mnie wrabia. I co to jest? To jest jakaś zasadzka, pułapka i w ogóle zamknął mnie tutaj ten cwaniak. Jakby to wszystko było zaplanowane. Coś mi tutaj w ogóle nie wygląda dobrze. Chciał mnie zamknąć tutaj na oddziale zamkniętym. No bez przesady. To ja się muszę stąd jakoś wydostać, słuchajcie, i szukać pomocy. Wiecie co? Schowam się tutaj, o, i wezmę tutaj, wybiję szybę i wyjdę. Co on myśli, że tak łatwo mnie tutaj będzie zatrzymać? Zrobimy tutaj parkour, żebym tylko nie zwichnął nogi. Trochę się kiepsko czuję, powiem wam, że czuję, że mój organizm jest taki mega niedotleniony, prawie się zresztą utopiłem, także to nie było normalne. Hopsa, hopsa i lecimy, słuchajcie, będę musiał teraz znaleźć jakiś tutaj, nie wiem, środek transportu i po prostu uciec do domu, do domku, już tak tęsknię za moim domem. Słuchajcie, wracam do tego miasta, o, wezmę od Antka, pożyczę skuter, e, dobra, także jedziemy. E, tak tęskniłem za tym miastem, a szczerze to teraz naprawdę bardzo dużo się tutaj pozmieniało i dziwne rzeczy mają miejsce, to nie jest normalne, co się w tym momencie wydarzyło. Ktoś zrobił, nie wiem, czy to na mnie pułapkę, ale ten pan tak jakby chciał mnie po prostu specjalnie zamknąć na tym oddziale w szpitalu, także okej, otwieramy drzwi, cyk. I gdzie są w ogóle...
Co? Gdzie jest mój telewizor? Gdzie są moje meble? I co tu się wydarzyło? Ej, w ogóle chwila, chwila, chwila. Nie ma nawet kuchni, nic tutaj nie ma. Czekajcie, a tutaj jest w ogóle mój skarbiec. Ej, ktoś tutaj sobie go otworzył, otwarty mój skarbiec. Mam nadzieję, że pieniędzy nikt nie tknął. Co? Jest tu wszystko otwarte. Proszę, proszę, żeby były pieniądze, żeby były pieniądze. Nic tutaj nie ma, nic tutaj nie ma. Zostałem okradziony, słuchajcie. Okradli mnie jacyś złodzieje w ogóle. Nic tu nie zostało, wszystkie meble zostały okradzione. Ja nie mogę, wystarczyło, że na tydzień pojechaliśmy z rodzinką na wakacje. Co to w ogóle jest? O co tutaj chodzi? Ej, patrzcie. W ogóle to jest ten koleś przecież, który mi pomagał.
Wszystko macie?
Ej, zakrył teraz twarz w chustą. Co on myśli, że ja go nie rozpoznam? Ej, wy!
Wszystko macie? Ej, co jest?
To wszystko macie!
O nie! Co ty robisz?
Okradliście mnie tutaj? Ej, co to ma być? Czy, czemu w ogóle? Gdzie, co wy tu robicie? Okradliście mnie złodzieje? Jesteście złodziejami, czy co?
Tak, a jesteśmy, może jesteśmy, może nie jesteśmy. Miałeś być w szpitalu, tam cię też wysłałem, tam miałeś być.
Ała! Nie!
Co ty?
Ej, ratunku, co to jest?
Ha, ha, wpadłeś w pułapkę, dokładnie. Dobra, biorę twoją kanapę i się zwijamy, zatem nara.
Ty złodzieju jeden!
Chodźcie, chodźcie, biegniemy.
Zostawcie mnie, zostawcie mnie, ała! On mnie tutaj w ogóle atakuje, przestańcie, oddawajcie moje rzeczy, widzieliście? Okradli mnie złodzieje, wystarczyło pojechać na chwilę i już mnie tutaj okradli. No ja nie mogę, muszę poprosić o pomoc albo się stąd jakoś wydostanę, może telefonem spróbuję. Nie no, telefon w ogóle nie działa, jest kompletnie zalany, nie mogę z niego korzystać, moja Nokia w ogóle się zalała i, te, i samochód też się zalał, i, tele, i samochód, i, i dom został cały okradziony.
G-Play?
G-Playka, G-Playka, pomóż mi, zostałem uwięziony, okradli nas.
Co jest? Oj, czekaj, mam jakiś kilof. O nie, co? Co ty gadasz?
Jeszcze do tego deszcz. To jest najgorszy dzień w moim życiu, po prostu gorzej być nie mogło, G-Playka. Jeszcze do tego wszystkiego deszcz.
No.
Zrozumiesz, że zalał nam się samochód, już nie będzie jeździł. Telefon, moja Nokia ulubiona też się zalała.
Co?
Nasz dom został okradziony, nie mamy pieniędzy, nie mamy mebli i normalnie jeszcze do tego zostałem uwięziony, pobity przez więź, przez jakichś bandytów i jeszcze zaczął deszcz padać.
O nie. Co jest?
No po prostu najgorzej, najgorzej na świecie, G-Playka.
No pecha masz.
Co my teraz zrobimy?
Słuchaj, no jak to co? Musisz iść na policję, przecież jejku wszystko, nawet łóżka wzięli, tylko drabinę zostawili.
Ty nawet, nawet schodów nie ma tutaj, jest drabinka.
Co jest? Nawet schody. No nie.
Rzeczywiście nie ma łóżek, ale jest przynajmniej lampy zostały, tyle dobrego, słuchaj.
No lampy, no.
Nie trzeba będzie inwestować w oświetlenie.
Nie zdążyli pewnie.
Dzieci sypialnie też zostały całe obrobione. G-Playka, musimy iść na policję, musimy to zgłosić, ja tego tak nie zostawię.
Tak.
Musimy znaleźć tych bandytów i zabrać im nasze pieniądze, bo tak naprawdę no to było wszystko, co mamy, wiesz?
Tak. Dokładnie. Dokładnie, szybko biegnij na policję, a ja tutaj, no nie wiem, może popytam się sąsiadów, czy ktoś coś widział.
Dobra, dobra, ja jadę tutaj skuterkiem pożyczonym od Antka. Mam nadzieję, że się nie umówił na żadną randkę i nie będzie mi miał tego za złe, że ogólnie od niego ten skuterek pożyczyłem. Także szybciutko, słuchajcie, ruszamy czym prędzej i muszę to zgłosić. Naprawdę jestem w głębokim szoku. No tego się nie spodziewałem, że aż tak będzie źle. Tęskniłem za tym miastem, a tak naprawdę teraz bym chciał zostać tam, gdzie byłem i nawet o niczym nie wiedzieć. Panie władzo, panie władzo, potrzebuję pomocy.
O, dzień dobry, dzień dobry, co się dzieje, tak?
W ogóle zostałem wpakowany w pułapkę, mój samochód się zalał, mój telefon się zalał i mój dom został cały okradziony przez złodziei, bandytów.
Spokojnie, spokojnie, tak? Spokojnie. Co? Proszę pana.
Właśnie, mieliśmy parę takich przypadków ostatnio w mieście, że e, każdy, kto wy-, po prostu wyjeżdża na jakieś, e, nie wiem, wakacje albo wycieczki, to tak?
No tak, byliśmy na wakacjach, wróciliśmy dopiero dzisiaj.
Tak?
W ogóle dziwne było to, że te wakacje były bardzo tanie, bo zapłaciliśmy tak naprawdę dziesięć złotych za osobę, a wakacje były na tydzień.
Tak? E, tak?
No i myślałem, że to świetna oferta. Świetnie się w sumie bawiliśmy na tych wakacjach, ale teraz po powrocie okazało się, że w ogóle nie mam nic w domu.
Dziwna sprawa.
Co, musimy coś z tym zrobić, panie władzo, niech mi pan pomoże.
Proszę pana, spokojnie. E, może pan mi powie, gdzie pan zakupił te wakacje, bo to jest podejrzane, że właśnie wszyscy...
No biuro turystyczne, rzeczywiście to jest dziwne ogólnie, że to było takie tanie.
Tutaj jest biuro. Dobrze, podejdźmy, tak?
Tutaj jest y, gdzieś biuro turystyczne po prawej stronie, o dokładnie tutaj, chwila, tak, biuro podróży, okej.
O, świetnie, tak?
I tutaj właśnie, o, zamknięte do odwołania, co?
Co?
Tutaj było otwarte, normalnie były drzwi otwarte, można było kupić wycieczkę, a teraz najprawdopodobniej y, to jest zamknięte do odwołania, to może pan policjant by wyważył drzwi, o ma pan sprzęt, widzę.
Hmm. Dobra, tak? Dobra, to tak, tak, mam sprzęt oczywiście, zatem trzy, dwa i wyważam i jeden. Okej, dobra.
O, świetnie.
Okej, udało się, proszę pana.
Jak tam jest, są jakieś poszlaki? Coś trzeba może tutaj dokumenty posprawdzać, czy to wszystko legalnie było?
Oj. No oczywiście, szybko, szybko. Niech, no tak, właśnie sprawdzamy, ale niech pan zobaczy, on, oni tutaj chyba już popakowali wszystkie rzeczy. O i nic nie ma, no nie, no chyba się z-, zebrali interes, ale to jest bardzo podejrzane, musimy jeszcze sprawdzić, może jakoś koło tego budynku, albo mam pomysł, może, e, sprawdzimy, e, resztę budynku tutaj u góry, czy coś tam jest, tylko proszę się przygotować, tutaj mam pan miecz, bo może być niebezpieczny, tak jak pan mówi, zatem musimy tutaj wykonać taki...
No dobrze. Okej, dziękuję panu bardzo.
Tak, tak, tak.
No dobra, to co, będziemy musieli ci tam wspiąć. Umie pan dobrze parkour robić?
No tak, oczywiście zostałem wyszkolony tutaj.
Testy sprawnościowe pan, mam nadzieję, że na piąteczkę wszystkie zaliczył, tak?
Tak, tak, proszę pana, dobrze.
Dobra, chwila. Ja tutaj mam zezwolenie, tak, na wybijanie tutaj szyby, żeby się tu wejść.
Tak, oczywiście, to jest, tak, ma pan, ma pan.
Okej, coś tutaj jest. Ej, to jest moja lodówka, panie władzo!
O, widzi pan.
Jak to jest... To jak to oni tutaj ukradli moją lodówkę i sobie wzięli?
Tak.
Tylko jedzenia nie ma, ale normalnie, no, ukradli mi lodówkę i tutaj są jakieś pieniądze. I mój telewizor nawet jest.
To niech pan bierze, proszę pana, pana telewizor ma, nie?
Ja nie mogę. Dobra.
Trzeba konfiskować tutaj, tak, tak.
Lodówkę biorę, telewizor. Już część sprzętów przynajmniej będę miał. Będę mieć jak mieszkać w domu, bo na ten moment to tam nic nie ma, pusto jest.
Tak.
Dobra, panie, panie policjancie, w ogóle tutaj coś jest.
O! Proszę pana, wpis adresu.
Spis adresów do kradzieży? Czyli co, oni mieli tutaj spis, spis miejsc, które po prostu chcieliby okraść? Pewnie tych ludzi wysyłali właśnie na wakacje.
Tak.
Chwila, rzeczywiście. Tutaj jest nawet mój adres, gdzieś widziałem, gdzieś mi tu mykło.
O, proszę pana.
Jest adres Gplaya. I oni w sumie przyszli i ja tutaj dostałem ulotkę. Oni mi do skrzynki na listę wrzucili ulotkę z tą ofertą tych wakacji. Ja tutaj do nich przyszedłem, zakupiłem, a nie wiedziałem, że oni tutaj już mieli plan, że oni mnie chcieli okraść i dlatego mnie wysłali na te tanie wakacje. Panie władzo, musimy coś z tym zrobić.
Spokojnie, proszę pana, to wszystko zostanie zgłoszone. Oczywiście musimy znaleźć tych najlepiej bandytów albo ich bazę, ponieważ jeżeli tutaj mają na przykład swoje biuro, to musimy znaleźć, gdzie oni trzymają te pieniądze. Oj!
O, uwaga!
Proszę pana!
Ej, ja znam, znam tego człowieka i to jest pan ze stacji benzynowej, a ten normalnie sprzedawał ciasteczka.
Proszę uważać! Proszę uważać!
Ratunku, pomocy, ja tutaj uciekam na górę. Niech pan uważa, oni są bardzo silni.
Ja tutaj postaram się ich pokonać, proszę pana!
Dobra, pomogę panu, pomogę panu.
Pokonam ich! O,
O dobra, o nie, panie policjancie, panie policjancie, no nie, pan policjant, słuchajcie, poległ, ale ja tutaj na patencie, mam nadzieję, że się z nimi rozprawię. To jest jedna szajka, słuchajcie, przecież to jest, to są ludzie ze stacji benzynowej, ci co zostali. Ej, zostawcie mnie, cwaniaki, dajcie mi spokój. Ja nie chcę tutaj w ogóle prowadzić jakichś y, pojedynków, dajcie, dajcie spokój, w ogóle tu jest jakaś mapka. Ty, ty, panie, ja już więcej nie będę u pana tankował na stacji, już więcej nie będę tankował. Ej, w ogóle, słuchajcie, znalazłem jakąś mapę, która gdzieś prowadzi, a może to jest mapa do ich bazy, może uzyskaliśmy mapę do ich bazy i ona po prostu nas doprowadzi do moich pieniędzy i moich rzeczy. Wiecie co, ja chyba nie mam co polegać tutaj na policji, szkoda zresztą czasu, po prostu sam wezmę tą mapkę, jakoś ją odczytam i zdecyduję, gdzie mam iść. Dobra, mapka pokazuje w tamtym kierunku, żebym się udał. Potrzebowałem tylko jakiś szybki środek transportu. W sumie tam, słuchajcie, jest radiowóz policyjny, okej. O, panie policjancie, panie policjancie, Antek? Ej, ty jesteś policjantem?
Siema!
Co ty w ogóle robisz? Się przybrałeś za policjanta, czy co to jest? Bal przebierańców jakiś?
Nie no, co ty? Mam dla ciebie dobrą wiadomość. Chciałem ci dzisiaj powiedzieć, bo dzisiaj w ogóle, yy, nie wiem, czy pamiętasz, ale zaprosiłem cię i normalnie twoją rodzinę na kolację, bo normalnie z tej okazji, że się dostałem do policji, to była y, niespodzianka, no.
Wow! Gratulacje, Antek, też kiedyś pracowałem w policji.
Dzięki.
Ogólnie my mamy problem, Antek, w ogóle zostaliśmy okradzeni, nasz dom został obrabowany, mój samochód został dzisiaj zatopiony, już nici z niego, wiesz co, mój telefon również, dzisiaj jest najgorszy dzień w moim życiu, ale słuchaj, jest nadzieja, ponieważ tutaj przed chwilą y, byłem z innym policjantem, rozprawialiśmy się z bandziorami i wypadła z jednego taka mapka, wiesz może gdzie to jest?
Jaki? Co? <gasps> O ja cię. Spokojnie, no. O, ja wiem, gdzie to jest. Tutaj jest ta droga. Musimy iść. Czekaj, to trzeba inaczej ułożyć. W tamtym kierunku, tam musimy jechać, słuchaj. Zatem co?
No dobra, słuchaj, to Antek, dawaj, weź radiowóz policyjny, mamy przecież do niego dostęp i słuchaj, prowadź szybko, jedźmy tam, zanim wiesz co, oni po prostu zawiną się z tymi moimi drogocennymi rzeczami, ukradli mi wszystkie meble, ukradli mój cały skarb, wiesz ile ja tam miałem pieniędzy, oszczędności mojego życia, wszystko poszło po prostu.
Lecimy! Siadaj. Tak. O nie. Ja cię.
Także Antek, jeszcze długo, jeszcze daleko jeszcze to jest?
Masakra, no. Tutaj, tutaj już, ale wiesz co, nawet lepiej dla mnie, bo jeżeli my sami tutaj, znaczy ja sam w sumie rozwalę e, za po- swoją pomocą tych bandytów, to dostanę awans.
Ty... O, no świetnie, no to będziesz miał szansę się wykazać, Antek.
Czekaj.
Słuchaj, bo przecież to jest tajna baza wojskowa, to tutaj ta mapka prowadziła?
Tak! No tak, tak, prowadzi tutaj. Właśnie dziwna sprawa trochę, no.
Ej, widzę tam, tam ktoś jest, słuchaj, na dachu jakby pilnował.
O ja cię.
Rozejrzyjmy się może tutaj. W ogóle widzę, że te, tak nie było, słuchaj, jeszcze niedawno my się tutaj rozprawialiśmy z zombiakami, byliśmy tu całą rodzinką. Ej, rzeczywiście, o nie, tutaj są lasery, zobaczyli mnie, Antek.
Pamiętam.
Musimy jakoś inaczej się przedostać.
Szybko uciekaj!
Tam jest pilnie strzeżone, słuchaj.
Masz tutaj.
Może tędy jakoś się prze, prze, przeskoczymy, co? Myślisz, żebyśmy...
Tak, masz tutaj y, super zbroję, więc to ci pomoże i może jeszcze masz jakiś mieczyk, czy ci dać coś?
Wow. No mam, słuchaj, dostałem tutaj od policjanta taki diamentowy.
To dobra.
Yy, Myślisz, że damy radę doskoczyć tam tutaj? Yy, czekaj, może tędy jakoś.
Tak, damy radę.
Yy, załóżmy tutaj, o hop, hop, słuchaj, o tutaj jest dobra wysokość, Antek.
Super, dobra, lecimy.
Moglibyśmy to doskoczyć i teraz jestem w stanie to przeskoczyć, tylko najlepiej chyba by byłoby od dachu. Yy, masz może jakiś blok, słuchaj, żeby się podsadzić?
Mam, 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 czekaj. E, pod, tak, o, czekaj, tutaj zrobię taką e, t- normalnie fajną platformę.
Dobra, zrób mi jeszcze tutaj. Dobra, okej, okej, hopsa. Dawaj, teraz się podsadzimy i tutaj mamy jednego, słuchaj.
Super. Dobra.
Dawaj, dawaj, żeby nas nie zepchnął, tylko żeby nas nie zepchnął.
Lecimy.
Ty, ten miecz podpala, czy to ty go podpaliłeś?
Wow!
O co tu chodzi?
Nie, to twoja, to zbroja, to zbroja podpala, to jest super zbroja.
A, moja zbrojka podpala z netheru, czyli jak ktoś mnie zaatakuje, to się podpala.
Ja, no.
Spróbuj mnie uderzyć.
Wow! Ja cię!
Jaki, jaka świetna sprawa, Antek. Dasz radę, nie, żeby ci się nic nie stało w porządku?
Dam radę, spoko. Spoko, luzik, normalnie jestem wyszkolony, więc damy sobie radę. Słuchaj, musimy ich wszystkich rozwalić. Jakby teraz...
No, słuchaj, tutaj otworzę drzwi, żebyśmy mieli wyjście. Tutaj jest dwóch gagatków, ale myślę, że lepiej by było tędy się na przykład dostać.
Tak.
Zobacz, tutaj jest klapa, okej. Czekaj, żebyśmy tylko zobaczyli yy, właśnie, że, czy tu są moje rzeczy, czy, czy ich tutaj nie ma. Są tu tam jakieś skrzynki, jest tutaj jakiś człowiek, który też pilnuje, Antek. Dawaj, idziemy, damy sobie z nim radę. Ty jesteś policjantem, to ruszaj do boju, Antek, wykaż się. Jak coś, to, to podwiem komendantowi, że powinieneś zasłużyć na awans, jak sobie poradzisz z tymi bandziorami.
Lecę!
No, uderzcie mnie, uderzcie mnie, cwaniaki. Dawaj, ja ich wezmę na siebie i oni się będą podpalać, sami się będą podpalać.
Wow!
Uważaj, z tyłu jeszcze są.
Patrz!
No, uderzcie mnie, cwaniaki.
Tutaj jest T N T w ogóle! Ja cię, ale akcja, znalazłem T N T tutaj w skrzynce.
Słucham? O, to świetnie. A ja znalazłem kasiorę. To jest moja kasiora, dobra. A wy się będziecie tu podpalać, wszyscy po-, będziecie się podpalać, cieniaki. Antek, od-, odnaleźliśmy moje pieniądze.
No.
Oni pewnie też moje meble tutaj nawet by się nie zmieściły, bo jest ich, ich zbyt sporo.
Jej! Pewnie sprzedali.
Oni pewnie sprzedali te meble i teraz tylko musimy odzyskać pieniążki i później to wszystko im wysadzimy i powinniśmy ich schwytać do więzienia, prawda?
Uwaga! Tak, dokładnie. Sprzedamy ich do więzienia, tutaj damy normalnie, że przyszła policja i będzie po nich.
Dawaj, od-, obstawiaj T N T, obstawiaj cały ten, cały, cały ten, yy, po prostu całą ich bazę.
Tak.
Ja tutaj ich będę podpalał. Ja, tutaj są nawet dwusetki, jest naprawdę tutaj dużo tych pieniędzy, ale ja postaram się zebrać ich jak najwięcej, bo to jest mój cały dorobek życia, także nie odpuszczę, muszę w-, zebrać co do grosika, ziarnko do ziarnka i zbierze się wszystko. Dobra, Antek, dawaj, podpalaj. O ty gagatku jeden, taki jesteś mądry, no to co, zostaw mojego przyjaciela policjanta Antka.
Dobra.
Antek to najlepszy policjant na świecie, okej?
Właśnie.
Dawaj, Antek, dawaj, Antek, o, uciekajmy, odpalaj, odpalaj.
Gotowy? Trzy, dwa, jeden, lecimy!
Uwaga, i zobaczymy, nagramy ten piękny wybuch, uwaga, pyk. I cała baza bandytów została zniszczona. My teraz idziemy po wsparcie. Przedostaniemy się tędy, Antek, bo tutaj są lasery, trzeba może to jakoś przeskoczyć.
Ja cię! Jakoś dałem radę, ale to jest bardzo było...
Okej.
Słuchaj, za chwilę normalnie musimy uciekać, bo za chwilę zginę, oni są bardzo mocni.
Tak. Uciekaj, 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 ja idę po wsparcie.
Dobra, idź.
Także słuchajcie, pieniążki odzyskane. Teraz trzeba wszystko zgłosić na policję. Jakże ja tutaj, wiecie co, przełożę ten, e, samochód, odwrócę drugą stroną, hops. Oj, tutaj źle to zrobiłem, dobra. Teraz możemy lecieć i lecimy po wsparcie i będziemy mieli tych bandytów złapanych do więzienia. Także dziękuję wam za oglądanie, do następnego odcinku, trzymajcie się, pa pa!